szesnasty skierował takie wezwanie. Polacy, pomagajcie Europie odnaleźć jej chrześcijańskie korzenie. To jest wielka misja dla nas, dla nas wszystkich, nie tylko dla młodych, także dla nas, wszystkich Polaków, którzy chcą ocalić naszą ojczyznę. Kardynał Stefan Wyszyński przypominał: miłość do ziemi ojczystej gwarantuje wolność i stabilność narodu w jego granicach. Przecież nie kto inny, tylko nasi nieprzyjaciele zwrócili na to baczną naszą uwagę w czasie okupacji, gdy mówili butnie: nam nie są potrzebni Polacy, nam jest potrzebna ich ziemia. Rozpoczęli więc tragiczną rozprawę z narodem, wysiedlanie Polaków i niszczenie warstwy, która broni Polskę przed tym, by nie stała się lotnym piaskiem. Wiemy, co Niemcy zrobili z wielkimi majątkami. Usunęli właścicieli i ustanowili swoich. Już Polacy dla swoich głodnych dzieci chleba stamtąd nie dostali, bo wszystko zostało wywiezione z Polski. Ale Niemcy nie zdołali przezwyciężyć rolników na wsiach i ci żywili naród wtedy, gdy miasta głodowały. Cóż z tego, że nabudujemy wiele miast, które się amerykanizują w swoim zewnętrznym wyglądzie? Cóż z tego, że wejdziemy w ślady swoistego kapitalizmu przemysłowego, jeżeli nie będzie komu dostarczyć dla wielkich miast chleba, warzyw i wszystkiego, czego pilnie potrzebuje dziecko i mędrzec i starzec. Polska nie może żyć z importu ziarna, bo bogaciła się przez eksport. Tak było przecież za czasów królewskich. Na ziarnie wzbogacił się Gdańsk.
Polska położona między tymi molochami, choćby się i porozumiała dokładnie z państwami słowiańskimi, musi pamiętać, że teren ten będzie tym bardziej obronny, tym bardziej zwarty i ekonomicznie, i narodowo, i kulturalnie, i militarnie. Im lepszą opieką będzie otoczony człowiek pracujący na roli. Dlatego wskazanie dla was, moi drodzy, nie dać sobie wydrzeć ziemi. Kardynał Stefan Wyszyński.